Dziewczyny, Mary i Nad mnie szokują. Jak długo jeszcze będą obrażone? One nam nie wybaczą. Przecież my nie jesteśmy winne. Dziewczyny, im bardziej zwracacie na nie uwagę, tym bardziej się popisują. Zgadzam się, jak chcą wrócić do drużyny, niech porozmawiają z trenerką Ebi. A niech to, ten rok szkolny zaczął się tak ciężko. Mogę podejść do lustra? Tak. Moim zdaniem to my po prostu nie powinnyśmy się pchać w ten konflikt. Dziewczyny, i co teraz będzie? No nic, Aleksa, przez te problemy wszystko wylatuje mi z głowy. Diana, nie przejmuj się. Staram się, Kitty. Chłopaki, co się stało? A czemu tak siedzicie? Co się stało?
Kończymy ze szkołą. Nie akceptują nas tu.
Ja też odejdę, chociaż nie od zawsze jestem zombie.
Nikt nas tutaj nie chce.
Zakat, no co ty? Kto cię obrażał? Powiedz mi. Kochani, oni się po prostu do was nie przyzwyczaili. Wszędzie tylko problemy.
Może jakbym miał dziewczynę, byłoby mi trochę łatwiej. Masz chłopaka?
Nie. O, Aleksa, ktoś próbuje cię poderwać. Zakat, co się stało? Wiecie co? Chcę mieć zespół, ale go nie mam. Jak będę miała zespół, wszyscy będą mnie szanować. Zalina, to w czym problem? Zrób sobie zespół cheerleaderek. Zrekrutuj swój własny zespół. Zachowaj dystans.
Wszyscy mnie tu odrzucają.
A nie chcecie przejść z króliczków do drużyny zebr?
Tak, dziewczyny, będę dobrym kapitanem. Zalina się nie przejmuje, że mamy inną drużynę i innego kapitana. Kapitanem jest Diana, Zalina.
Jakby był tu Zip, to by wszystkich ustawił na miejscu, ale go tu nie ma. Ma nowy związek i odszedł.
Dobra, nie przejmujcie się tak bardzo. Postaramy się to rozwiązać. Powiemy o tym nauczycielowi Majkowi.
Nie wszystko poszło zgodnie z planem, zerwałem z Nat, lepiej zostanę w domu i pogram na automacie.
Czemu się tak dołujecie? Przez to jest mi smutno.
A może zrobimy tu ostry żart? Rozbijemy wszystkie paczki.
Nie, Zakat, nie rób tego. Tak, chcieliśmy się stać normalnymi nastolatkami, a nie takie coś. Kochani, tylko zawrzyjmy umowę, nie zrobimy ze szkoły króliczków szkoły zombie, okej? Dziewczyny, dzwonek. Dobrze, do zobaczenia na przerwie. Dobra, chodźcie na lekcję.
To najlepsza decyzja.
Wiecie co, chłopaki, myślę, że jej się spodobałem. A znowu zakochała, leć już.
Kochani, wasze kakao.
Laura, powiedz mi, co będziemy robić na twoich urodzinach?
No, chcę zaprosić wielu moich przyjaciół.
A zaprosimy też moich?
Jak chcesz, to oczywiście, że tak.
Zaprosimy wszystkich futbolistów.
A moje kakao? Chwileczkę, Ice, wychodź już.
Tak, ktoś zamawiał skrzydełka?
Nie, kakao. Nat, czy to okej, że nie poszłaś na lekcję? Mary, nie chcę tam iść. Nie chcę patrzeć na Dianę i tą nową dziewczynę, Aleksę.
Tak, mnie ona też denerwuje. Nancy, twoje kakao. Super, po godzinie. Aj, czemu takie gorące? Mówiłam ci, że nie lubię gorącego. Mam przynieść lód? Tak, proszę, przynieś.
Hej wam.
Cześć, Ryan. Tylko nie siadaj przy barze, jest dużo wolnego miejsca.
Dobrze, pizza, zrób mi lemoniadę z marakui.
Wow, Ryan pachnie tak ładnie. Tak, Mary, Ryan jest dobry, fajny, ładnie pachnie, ale nie chciałam się z nim spotykać. Tak, jest za bardzo glamour.
Dziewczyny, wszystko słyszę, a swoją drogą glamour facet jest zawsze fajny. Też bym z wami nie był.
Że co? Bez przesady. Laura, co, nie widzisz, że rozmawiam z Dimą? Ile jeszcze będziecie rozmawiać? To mój chłopak. No bo siedzę tutaj jak ogon. To nie siedź, idź potrenować. Przestańcie krzyczeć, futbolistki. Tak, robicie za dużo szumu, to brak wychowania.
Czemu twoje przyjaciółki są takie nudne?
Z jak zazdrość. Nie rozumiem, co to za zgromadzenie, przecież są lekcje. Ice, pizza. Trenerko Ebi, to jest kawiarnia, ludzie zamawiają, a my obsługujemy. Ja to wszystko rozumiem, ale teraz czas na lekcje. Gdzie mają być uczniowie podczas lekcji? Rozumiem, ignorujecie mnie. Pizza, ice, nie przyjmujcie żadnych zamówień podczas lekcji i zróbcie mi kakao.
Zrób mi kakao. Weź ją obsłuż.
Czemu ja?
Nie chcę z nią gadać.
Dobra.
Słuchajcie, chciałbym, żebyście byli ze mną szczerzy.
Nauczycielu Mike? Nauczycielu Mike, nie jesteśmy gotowi być z panem szczerzy.
Diana, chcę ci zadać pytanie. Ilu z was prowadzi zdrowy tryb życia?
Wszyscy! Wow, to fajnie.
Wie pan, że ona nie ma żadnych złych nawyków? Właśnie dlatego się z nią spotykam.
Słuchajcie, to prawda, jesteście naprawdę fajni, a ci, którzy mają złe nawyki, nie są.
Panie Mike, ja się chcę przyznać.
O, on robi coś niefajnego.
Dobrze, Patryk, jeśli chcesz, podejdź do przodu i powiedz nam, jaki masz zły nawyk. Dobrze jest się przyznać.
Prawdę mówiąc, nie jestem zainteresowana słuchaniem o złych nawykach Patryka. Może niech opowie o tym na przerwie, kto jest za?
Ja.
Diana, mamy teraz lekcję na ten temat. Ja chcę, żeby Patryk opowiedział nam o swoim złym nawyku, a my mu wyjaśnimy, co robi źle. Och, Laila, sądziłam, że wiesz o nas wszystko. To ciekawe, że nie wiesz nic o Patryku.
Dobrze, wysłuchajmy Patryka. Dobrze, opowiadaj.
Ja paliłem trzcinę.
Patryk, to nie jest zły nawyk, tylko głupota. Chciałeś wyglądać jak dorosły?
Tak.
To nic fajnego, dobra, siadaj.
Słuchajcie, mam dla was radę. Uprawiajcie sport, będziecie fajnymi, zdrowymi nastolatkami.
Tak, wszyscy wiemy, że dziewczyny zakochują się tylko w sportowcach.
Dobra uwaga, Timur.
Dzwonek!
Do widzenia, panie Mike.
Do widzenia, nauczycielu Mike!
Kev, jak nastolatki nas zobaczą, to mamy przewalone.
Nie martw się, nie będziemy razem.
To trochę straszne. Nie rozumiem, zgubiliście się? Nie wiecie, gdzie są wasze szafki? Nie macie tu nic do roboty.
Raz, dwa, trzy, wynocha zombie.
Wy tak na poważnie?
Dziewczyny, czemu nas tak traktujecie? Czemu?
Po prostu tutaj nie pasujecie.
Po prostu tutaj nie pasujecie. Kev, to był zły pomysł.
Super, dobra robota, udało wam się.
I co, nastolatki, było strasznie?
Tak.
Tak.
Jak będziecie nas źle traktować, to zmienimy was w takie jak my. No i polecam się ze mną spotykać.
Spotykać? Chcę się umawiać z facetem, ale nie z takim. A niech to są tacy straszni.
Dobra załoga, chodźmy.
Przyzwyczajcie się do tego, my też się uczymy w tej szkole.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziewczyny, tak się wystraszyłam. Dziewczyny, teraz tak brzydko pachnie z mojej szafki.
Koniec z tym, od dzisiaj to nasi wrogowie.
Wrogowie? Przecież oni nas pobiją.
Nie, to my ich załatwimy.
Dziewczyny, a może zaczniemy się z nimi spotykać? Ten w lokach wydaje się fajny. Co ty nie wiesz, on jest z Kitty.
Nie będziemy zadawać się z zombiakami.
No dobra, tylko zasugerowałam, dziewczyny. Słyszysz, Żenia, znajdziemy normalnych sportowców.
Słuchaj, mały, bardzo słabo idą ci te treningi, może to przez twój związek.
Tak, Timur, odkąd jesteś z Dianą, bardzo słabo trenujesz.
Co, nie próbujcie tego powiązywać z moim związkiem. Nie bądź niegrzeczny, naprawdę zacząłeś słabo trenować i uważaj, żeby nie wylecieć z zespołu.
Tak, znajdziemy jeszcze jednego faceta. Wiesz, ile ludzi chce być w naszym zespole?
Co, próbujecie mnie teraz wystraszyć? Smile, i tak wiesz, że jestem najlepszym koszykarzem. Jesteś po prostu zazdrosny, że jestem z Dianą.
Timur, starszy brat mówi, to powinieneś go słuchać.
Tak, chcę ci pomóc, a Diana po prostu nie wpływa na ciebie zbyt dobrze. Serio, to dlaczego byłeś z Dianą tak długo? Na ciebie pewnie też źle wpływała. Nie, bo przy mnie była normalna i przy tobie stała się taka pretensjonalna.
I napompowana.
Po prostu nie chcę, żebyś się taki stał. Słuchaj, Smile, to zły kierunek, żeby oddzielić mnie od Diany. To na pewno nie zadziała.
Znowu się nie udało.
Spoko, spoko, wyrzucę go z drużyny i zobaczysz, jak szybko odejdzie od Diany.
Może on w ogóle się nie przejmuje drużyną.
Nie, co jak co, ale koszykówka jest dla niego wszystkim.
Dobra, Smile, nie przejmuj się, odzyskasz Dianę.
Nie mam wątpliwości.
Cześć, chłopaki.
Cześć, chłopaki.
Cześć.
Cześć.
Nie rozumiem, gdzie jest Aleksa, gdzie ona zniknęła?
Może w garderobie?
Króliczki, cześć, musimy z wami porozmawiać.
Macie chwilę?
Nie, szukamy Aleksy.
Na następnej przerwie.
Spoko, to przyjdźcie do naszej recepcji, okej?
Nie rozumiem, czemu tu siedzicie? Kto jest dziś dyżurnym? My byliśmy wczoraj.
Co sądzicie o takim glamour?
Ryan, jesteś klaunem, a nie glamour.
Co, klaunem byliśmy przyjaciółmi, czemu tak mówicie?
Byliśmy, ale już nie jesteśmy. Znajdźcie dyżurnego.
Denerwują mnie i zombie też.
Czemu? Ciągle przesiadują na parterze.
Są fajni, już się zakumplowałem z zakatem. Jestem maskotką od roku, to jedno z moich najlepszych osiągnięć.
Tak, fajnie, ale trochę mi cię żal. Ciągle masz na sobie ten kostium.
Nie musi ci być żal, jestem dumny, że mogę go nosić.
Aleksa!
Wow, o co tutaj chodzi? Maskotko, podrywasz naszą Aleksę? Oj, dziewczyny, przypadkiem tu rozmawialiśmy.
Tak, dopiero zaczęliśmy rozmowę.
Tak, o, rozmawialiście, tak? Rozumiem. Moim zdaniem pasujecie do siebie. Uważaj, Aleksa, nie złam puszystego serca maskotki. Dziewczyny, o co wam chodzi? Czemu nas od razu swatacie?
Mi tam się podoba jakby co.
Maskotka od dawna chce się z kimś spotykać, ale mu się nie udaje. Tak, maskotka jest bardzo dobry i dziewczyny tego nie doceniają.
Dziewczyny, czemu to wszystko opowiadacie? Aleksa, to nieprawda, sam potrafię złamać każdemu serce.
Dobra, nieważne. No co ty, maskotko, jeśli ty i Aleksa będziecie parą, to będzie naprawdę fajnie. Będziemy się bardzo cieszyć. Aleksa, maskotka to naprawdę dobry facet. Dziewczyny, zrozumiałam.
Dobra dziewczyny, ja wychodzę, nie będę tego słuchał.
<laughs> Diana, chciałyśmy porozmawiać z nauczycielem Mike'iem o chłopakach zombie. Tak, Kitty, pamiętam, przypudrujemy noski i idziemy. Aleksa, a ty zwróć uwagę na maskotkę, jest naprawdę fajny. Mi podoba się Romeo, ale maskotka też nie jest zły. Aleksa, musisz zdecydować, jakiego chłopaka potrzebujesz. Romeo ma charakter, a maskotka jest miły. Co dobrego i z charakterem. Potrzebuję czasu, żeby to przemyśleć.
Jana, Laila, co się stało? Mówiłam, że ułożymy harmonogram dyżurów i będziemy na nich.
Nie po to was wezwałyśmy. Jesteście gotowi do pracy dla zwierząt?
Chcemy, żeby ktoś nas zastąpił, kiedy nas nie będzie.
Tak, mamy tyle czasu, że możemy tu siedzieć i zbierać kasę na schronisko.
Nie, nie mogę, jestem bardzo zajęty.
Browasty, czemu moglibyśmy usiąść razem?
Nie, Julie, jestem bardzo zajęty.
Laila, Jana, my z Patrykiem możemy pomóc. Świetnie, Gigi i Patryk, zapiszemy was jako ochotników.
A co zresztą, nie chcecie pracować na rzecz biednych, porzuconych zwierząt?
Ja mogę.
Poważnie, nie możesz iść ze mną do kina, ale możesz tu siedzieć?
Karina to bułka z masłem, no i będziemy zbierać kasę na pieski.
Dobrze, zapiszcie nas.
A ja mogę tutaj siedzieć nawet samemu. Bardzo lubię zwierzęta, mogę robić takie rzeczy.
Świetnie, zrobimy harmonogram, kto i w jakie dni nas zastąpi. Dobrze, jesteście wolni. I dowiedzcie się, kto jest dzisiaj dyżurnym.
Browasty, powiedz mi, czemu nie chciałeś pomóc?
Bo spędzamy ze sobą za mało czasu, Julie.
Ebi, chciałbym porozmawiać.
Mike, zaczekaj. Halo, dzień dobry. Chcę wiedzieć, kiedy siłownia będzie gotowa.
Nie no, oczywiście, że rozumiem, ale nie mamy sprzętu sportowego ani miejsca do treningów. Jak siłownia nie będzie gotowa w tym tygodniu, załatwię to z kimś innym. Do widzenia.
Myślę, że ci uczniowie z klasy Z nie powinni się uczyć w naszej szkole.
Mike, uspokój się, pozwól im się uczyć.
Wiesz, co się stanie, jak się ktoś dowie, że są w naszej szkole? Rozumiesz konsekwencje?
Mike, będzie dobrze. Nawet jeżeli ktoś się dowie, to będzie dla nas bardzo duży plus, że każdy może się uczyć w naszej szkole. Dziewczyny!
Dziewczyny!
A niech to zażyczę sobie na święta, żebym nigdy więcej was nie zobaczyła. A niech to, dziewczyny, wystarczy już tego.
Nie jesteśmy dziewczyny, tylko Mary i Nat. Dajcie nam spokój.
Są takie wściekłe. Czy zawsze takie były? Chodzi o to, że nie były. Mam nadzieję, że pewnego dnia znowu normalnie porozmawiamy. Dzień dobry, trenerko Ebi.
Dzień dobry, trenerko Ebi.
Musimy z tobą porozmawiać. Dziewczyny, nie teraz, mam dużo telefonów do wykonania.
Dobrze.
Dobrze. Ice pizza, możemy prosić o 3 pączki kakaowe i 3 czekoladowe?
Możemy się zamienić miejscami?
Okej. Cześć, Timur.
Hej, Diana. Aj, smażone skrzydełka, dwie porcje. Chłopaki, jest taki bałagan. Co jest, nie zostawiłeś nam skrzydełek? Nie, nie, po prostu Diana zmieniła trochę menu i nie mamy żadnego mięsnego dania.
Ale jak to, to co zamówimy?
Nie lubię, jak ktoś podejmuje decyzje za innych. Diana, zapomniałaś, co lubię jeść.
Sportowcy potrzebują mięsa.
Diana! Wiedziałam.
Porozmawiam z nimi.
Timur, zostań, sama to załatwię. Mam dla was ważną wiadomość. Od teraz mamy nowe menu, bo zwierzęta urodziły się po to, żeby żyć, a nie po to, żebyśmy je zjedli. Rozumiecie? Takie jest moje zdanie.
I co, żadnej pizzy, hot dogów, hamburgerów?
To nie może być prawda.
Słuchajcie, będą pizze, hot dogi i hamburgery. Będą po prostu wegańskie. Uwierzcie mi, to naprawdę smaczne, już próbowałam.
No, Smajlik, teraz jesteś na zdrowej diecie. Nie no, wystarczy, denerwujesz mnie, mały. To ty mnie wkurzasz.
Stop, chłopaki, będziecie się kłócić o jakieś menu? Tak, to nowość, ale nie będziemy o tym dyskutować.
Chłopaki, uspokójcie się, siadajcie, wszystko będzie pyszne. Już siadam, ja też siadam.
Przestańcie zachowywać się jak dzikusy. Bądźcie normalnymi, odpowiedzialnymi nastolatkami.
Ebi?
Mike, zaczekaj, dziewczyny, co chciałyście? Chciałyśmy porozmawiać z nauczycielem Mike'iem o chłopakach zombie. Dziewczyny, już z nim pogadałam, nie ma nic przeciwko, mogą się tu uczyć.
Tak, ja nie mam nic przeciwko.
Słuchajcie, moja ukochana jest najlepsza ze wszystkich. Nie mogę na to patrzeć.
Diana, przestań, nie każdy czuje się z tym dobrze. Smile.
Dostał to, na co zasłużył. Mały, zobaczysz w domu.
Ach, biedny Smile.
Zasłużył na to.
Dobra, słuchajcie, wystarczy. Musimy wszyscy zawrzeć pokój. Spróbujmy, ale to chyba nie zadziała. Słuchajcie, zrobimy tak. Musimy sprawić, żeby ta szkoła była przyjazna. A wy zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia! Pa, pa!